Akumata, czyli tak zwana mata do akupresury, inaczej mówiąc mata z wypustkami, które mają powodować ucisk na nasze ciało, dające jakąś tam ulgę, rehabilitację i tak dalej. Na co zwrócić uwagę przy kupnie? Przy kupnie najlepiej zwrócić uwagę na to, żeby wypustki, które powodują ucisk, były na jednej warstwie materiału, nie tak jak w tym przypadku, czyli na gąbce, która jest w środku tej poszewki. Jaką przewagę daje nam to, że wypustki są na jednej warstwie wytrzymałego materiału? Taką, że jeżeli chcemy mieć lżejszy nacisk tych punktów, to wystarczy, że położymy sobie taką matę na przykład na kołdrze, na materacu, na łóżku. Jeżeli chcemy mieć trochę bardziej wyczuwalny nacisk, to możemy położyć na kocu, a najbardziej wyczuwalny nacisk to zwyczajnie kładziemy na twardej drewnianej podłodze i kładziemy się na tego typu macie. Jeżeli mamy w środku gąbkę, minus jest taki, że tak jak na przykład przy mojej masie, kiedy ja się położę na tą gąbkę, to ona się praktycznie zapada, te wypustki wciskają się do środka i słabo to odczuwam. Żeby to na mnie działało, to muszę ściągać tą poszewkę i kłaść się po prostu na twardej podłodze. Tutaj mamy akurat połączenie z poduszką. W poduszce wkład dla mnie też troszkę za miękki, ale tutaj poduszka akurat może być z wypełnieniem jak najbardziej. Natomiast uważam, że sama mata fajnie by była, jak byłaby na jednej warstwie grubego, wytrzymałego materiału.